Witajcie farmerzy, w dzisiejszym odcinku odpowiem na pytanie, które zadaje sobie chyba każdy zaczynający grę w Farming Simulator siedemnaście, czyli na jakiej uprawie najwięcej zarobimy? Pszenicy, rzepaku, a może soi? Gdyż tę uprawę możemy bez problemu zasiać i ściąć, używając do tego maszyn, które dostajemy na samym początku gry. I jak to sprawdziłem? Otóż, jak widzicie teraz na ekranie, kupiłem i zaorałem pole, na którym coś rosło, ponieważ każde pole na początku gry wymaga orki, a orając jakąś uprawę, wydajność na tym polu wzrosła o trzydzieści procent. Gdy już pole było gotowe do siewu, zasiałem jedną kreskę pszenicy, rzepaku, jęczmienia oraz soi. Następnie rozsypałem nawóz sztuczny, odczekałem, aż uprawa przejdzie w kolejną fazę wzrostu, a kiedy to się stało, opryskałem pole, maksymalizując zbiory. Gdy już wszystkie rośliny były gotowe do zbioru, po kolei je zebrałem i sprzedałem. A więc teraz najważniejsze. Czego uzyskałem najwięcej? Otóż najwięcej zebrałem jęczmienia, siedem tysięcy czterysta jedenaście litrów, na drugim miejscu pszenica sześć tysięcy osiemset osiemdziesiąt trzy litry, na trzecim rzepak cztery tysiące czterysta siedemdziesiąt cztery litry, a najmniej zebrałem soi, bo zaledwie trzy tysiące trzysta czterdzieści jeden litrów. Więc jak teraz dowiedzieć się, co można najdrożej, najdrożej sprzedać? Przecież ceny zm-, ciągle się zmieniają. Po prostu przez pięć dni w grze sprawdzałem i zapisywałem najmniejszą i największą cenę każdej z upraw i mnożyłem, se, przez, mnożyłem cenę przez ilość, jaką otrzymałem z wcześniej wspomnianych zbiorów. A więc chwila, na którą wszyscy czekali. Najwięcej zarobimy na rzepaku. Jego cena wahała się od sześciuset trzystu osiemdziesięciu do tysiąc dwieście dwudziestu pięciu euro. Po mnożeniu go przez otrzymaną przeze mnie jego ilość mogłem na nim zarobić od dwóch tysięcy osiemset pięćdziesięciu czterech euro do nawet pięciu tysięcy czterystu osiemdziesięciu euro. Drugie miejsce zaś zajmuje soja, której cena wahała się od ośmiuset trzydziestu czterech do tysiąc pięćset trzydziestu jeden euro, więc mogłem na nim zarobić od dwóch tysięcy osiemset sześćdziesiąt dziewięciu euro do dwóch, do pięciu tysięcy dwustu sześćdziesięciu ośmiu euro. Chcę też wspomnieć, że jeśli bym go sprzedał po najniższej cenie, zarobiłbym więcej niż jeśli sprzedałbym rzepak po najniższej cenie. Trzeci, trzecie miejsce zajmuje jęczmień, którego cena wahała się od trzystu siedmiu euro do sześciuset dziesięciu euro, więc sprzedając ją po najniższej cenie zarobiłbym dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt pięć euro, zaś sprzedając ją po najwyższej cenie zarobiłbym cztery tysiące pięćset dwadzieścia euro. Ostatnie miejsce zajmuje pszenica, której cena wahała się od trzystu sześćdziesięciu ośmiu euro do sześciuset czterdziestu jeden euro, więc jeśli bym sprzedał ją po najniższej cenie, zarobiłbym dwa tysiące pięćset trzydzieści dwa euro, czyli więcej niż na jęczmieniu o prawie dwieście euro, lecz jeśli bym sprzedał po najwyższej cenie, zarobiłbym na niej cztery tysiące czterysta dziesięć euro, czyli dokładnie sto dziesięć euro więcej niż na jęczmieniu. To tyle w tym odcinku, kolejny, w którym porównam ceny kolejnych upraw, które już musimy zainwestować, pojawi się już wkrótce, więc subskrybujcie, aby go nie przegapić. Ja się z wami żegnam i życzę udanych zbiorów. Do usłyszenia, cześć!